Witam Was w nowym filmie. Dzisiaj będzie pierwszy tego typu film na moim kanale, a mianowicie taki, w którym chciałam Wam pokazać moje ostatnie robótki. Zrobiłam je w przeciągu ostatnich 3, może 4 miesięcy. Chciałam Wam się pochwalić nimi, może kogoś z Was zainspiruje do zrobienia podobnych rzeczy. I przy okazji będziecie mogli zobaczyć, jak poszczególne włóczki wyglądają w dzianinie. Zacznijmy może od... Ach, jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że wszystkie linki znajdziecie w opisie pod filmem, zarówno dotyczące włóczek, jak i wzorów, z których korzystałam, także postaram się tam wszystko Wam umieścić w tym opisie. Zacznę od tego sweterka w kolorze miętowym. Jest to sweterek, który zrobiłam z włóczki Mercan Himalaya, kolor 52932. Na ten sweterek zużyłam 400 gramów włóczki. Jest to włóczka akrylowa, włókno, które się nazywa, z dodatkiem włókna, które się nazywa mikrodralon i ono ma właściwości antybakteryjne. Także jeżeli polecane jest dla alergików, dla dzieci. Ta włóczka jest taka dosyć mięsista i dość ciężka, ale taka miła w dotyku, można powiedzieć, że taka lekko śliska. Jeżeli chodzi o fason tego swetra, to nie wiem, czy już widzieliście kiedyś tak robiony sweter. On posiada 6 linii jakby reglanu. Tutaj możecie zobaczyć dwie linie. Po środku jest linia, która tworzy dekolt taki w serek. Z tyłu pokażę Wam. Z tyłu ma tutaj na ramieniu kolejną linię, to jest trzecia. Tutaj są dwie, czwarta, piąta i na drugim ramieniu też ma taką jakby linię reglanu, czyli miejsce, w którym to są miejsca, w których dodaje się oczka. We wszystkich tych miejscach dodawałam oczka w każdym drugim rzędzie.
Zarówno z przodu, jak i z tyłu. I podobnie w tej linii, która tworzy dekolt w serek. Również z każdej strony, bo tutaj mamy środkowe, jedno oczko środkowe jest. I po bokach są dodawane w co drugim rzędzie, w każdym drugim rzędzie oczka. Tutaj sobie wybrałam taki prosty wzór fantazyjny, jak widzicie tutaj troszkę ażurku i na jerseyu z oczkami prawymi, jeszcze tu wstawiłam oczka lewe. Oczywiście sweter jest robiony od góry w okrążeniach. Później jak już się doszłam do okolicy pach, wtedy rozdzieliłam oczka na rękawy, zrobiłam podkrój pachy. Tutaj kilka oczek, chyba 6 czy 7 dodałam na podkrój pachy. No i dalej robiłam też w okrążeniach dół. Zakończyłam takim ściągaczem. Rękawy są zakończone też takim identycznym ściągaczem. To są oczka prawe i oczka lewe. Z tym, że rękaw robiony jest też w okrążeniach, jest bezszwowy sweterek. Prawe, lewe, a później tu, gdzie w kolejnym, w drugim rzędzie oczko prawe i tu, gdzie było prawe, to lewe i tak na przemian. Taki ciekawy wychodzi ściągacz. Jeśli chodzi o skąd wzięłam wzór. Wzór pochodzi z kanału rosyjskojęzycznego. Kanał się nazywa Olga Kondratiewa. Jest to Rosjanka, której kanał jest, no, dla mnie był odkryciem. Tam nie można zobaczyć dokładnie, jak się robi swetry, tam oczko w oczko, tylko ona tłumaczy jakby sprawy techniczne. I na podstawie tych jej uwag trzeba sobie samemu po prostu dopasować do własnych wymiarów sweter, ale właśnie ten fason swetra podpatrzyłam u niej i ten fason nazywa się Czajka. Tutaj można robić różne <laughs> wariacje wzoru, jeśli chodzi o wzór. Także jak tam komuś się podoba. Ja mam jeszcze drugą wersję tej czajki. Tutaj sobie zrobiłam z włóczki, która się nazywa Lanagold Fine, to Alize. Także tak jak widzicie, No prawie, że to samo, <laughs> ale jednak inaczej trochę. Tutaj te wstawki to są z innej włóczki, już niestety nie pamiętam, jaka to była włóczka, jakieś resztki pozostały, żeby urozmaicić trochę ten monotonny wzór jerseyowy, to postanowiłam tutaj włączyć w karczku tą właśnie taką włóczkę fantazyjną. Ona miejscami jest prześwitująca, a miejscami wygląda jak bukle. I ten sweter ma krótszy przód, dłuższy tył, ale jest robiony dokładnie tak samo. Nie ma jedynie tej plisy tutaj przy dekolcie i jakby no tutaj dekolt jest troszeczkę mniejszy. Kolejny sweterek, który chciałam Wam pokazać, to jest właśnie taki prosty, robiony jerseyem. Bardzo go lubię. Jest naprawdę fajny, świetnie na mnie leży. Bardzo często w nim chodzę. I zrobiłam go z włóczki Felted Tweed Rowan. Jest to dość droga włóczka, ale naprawdę, naprawdę warta swojej ceny. Także jeżeli jesteście w stanie przeznaczyć jakąś większą kwotę na włóczkę i mieć porządny sweterek, to bardzo polecam właśnie tą włóczkę. Tutaj jest 50% wełny, 25% wełny z alpaki i 25% wiskozy. Bardzo przyjemnie się robi i szybko, bo włóczka jest taka grubsza. Tutaj ten sweter robiłam na, już nie pamiętam dokładnie, jakie to były druty, ale to były albo trójki, albo 3,5. I sweter jest także robiony od góry. Nie ma szwów, zupełnie bezszwowy. I jeśli chodzi o fason, to jest to sweter z taką przedłużoną linią reglanu. Tradycyjna linia reglanu dla osoby o takiej średniej wysokości to wynosi 20-21 cm. A u mnie tutaj jest 30 cm. I ten sweter, jeżeli zdecydujecie się robić, to musicie wziąć pod uwagę, że ten fason musi być luźny. Ten model swetra nie może być opięty na figurze. Musi być to luz, taki bardziej oversize. Wtedy pięknie wygląda ta przedłużona linia reglanu. Rękaw sobie zrobiłam 3/4, wykończony jest mankietem, ściągaczem 1 na 1, jedno prawe, jedno lewe. Na dole też sobie zrobiłam taki krótszy ściągacz. Góra jest po prostu tak, jak nabrałam oczka, w żaden sposób nie wykańczałam tego dekoltu, tylko tak jest. Dekolt jest w kształcie łódki. I tutaj robiłam podkrój na dekolt. Widzicie, że tył jest wyższy, przód jest niższy. I pokażę Wam, jak wygląda rękaw. Tak jak widzicie, zaczyna się od małej ilości oczek. Tu miałam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć oczek na rękaw. W tradycyjnym reglanie wiadomo, jak tam się liczy. Ja powiem Wam, jak ja liczę w tradycyjnym reglanie. Ilość oczek dzielę sobie na 3 i dwie części to będzie przód i tył, a trzecią część dzielę na 2 i te oczka przeznaczam na rękawy. Także dużo więcej oczek wychodzi na rękaw w zwykłym reglanie. I tutaj w linii reglanu ja dodawałam, linia reglanu ma dwa oczka i tutaj dodawałam w każdym trzecim rzędzie po jednym oczku z każdej strony. Tutaj sposób dodawania tych oczek, znaczy częstotliwość, zależy od tego, jak gruba jest włóczka, jakie są Wasze wymiary. W trakcie robienia trzeba po prostu przymierzać, bo jeżeli jest osoba tęższa, to wtedy trzeba dodawać oczka w każdym drugim rzędzie. Jeżeli jest bardzo szczupła, no to w każdym trzecim, nawet czwartym. I tu jeszcze Wam pokażę. Zrobiłam sobie taką imitację szwu, czyli po prostu w jerseyu mam jedno lewe oczko po środku, oddziela przód od tyłu i z jednej strony, i z drugiej strony. Na lewej stronie tak to wygląda. I tutaj tułów robiłam zupełnie prosto, tutaj nie rozszerzałam. Ale jeżeli jest taka potrzeba, to oczywiście można też i to rozszerzać. Jeśli chodzi, skąd wzięłam pomysł? Oczywiście od Olgi Kondratiewej. <laughs> No, to jest skarbnica po prostu. Ja ten kanał bardzo często odwiedzam i niektóre filmy wielokrotnie oglądam, bo naprawdę można się tam nauczyć wiele.
Także to jest mój ulubiony fason swetra. Polecam Wam bardzo gorąco, żeby sobie spróbować zrobić taki sweterek. Jeszcze powiem Wam, że te szwy, te imitacje szwu bardzo się przydają. Można je robić też na rękawach, jeżeli się tam chce. Ja nie robiłam, zrobiłam tylko na bokach. Bardzo się przydają, jeśli po praniu chcemy ten sweter wysuszyć i rozłożyć równo, to dzięki tym szwom właśnie można sobie ładnie dopasować, gdzie jest ten granica przodu i tyłu. Także tak wygląda ten sweterek. Następny sweter też jest wykonany w ten sam sposób jak poprzedni, czyli ma tą przedłużoną linię reglanu, z tym, że tutaj ta linia jest jeszcze dłuższa. Tam była 30, a tutaj mam 32 cm. I powiem Wam teraz, z czego to jest, ten sweterek jest zrobiony. Jest to włóczka Flowers Moonlight z taką błyszczącą nitką. O, teraz będzie może bardziej widoczna. Przepiękna włóczka. I jest to kolor 3253. Na taki sweterek potrzeba dokładnie jeden motek, 260 gramów waży mój sweter. Robiłam go drutami 2,5. Z tym, że ja robiłam go z dwóch motków. Zależało mi na tym, żeby był jak najjaśniejszy na górze. Także ten biały kolor zrobiłam z dwóch motków, z jednego i z drugiego. Ten tak samo, potem następny też z dwóch motków. I już jak oddzieliłam sweter na rękawy, to już wtedy robiłam po jednym kolorze. Nie wykorzystałam wszystkich kolorów tej włóczki. Gdybym robiła z jednego motka, to bym je wykorzystała, natomiast dlatego, że robiłam z dwóch, to niestety albo stety <laughs> nie zmieścił się jeszcze kolor czarny ze srebrną nitką. Mi to odpowiada jak najbardziej. Ta włóczka, która mi pozostała z tych dwóch motków, wystarczy mi jeszcze na jeden sweterek, także na pewno będę sobie robiła jeszcze kolejny sweter z tej włóczki Moonlight, Flowers Moonlight i będzie no, w takiej tonacji ciemniejszej, bo już te same ciemniejsze kolory mi pozostały.
I tutaj też robiłam tą imitację szwu, czyli tutaj w jerseyu prawym mam oczko lewe na granicy przodu i tyłu. I tutaj rozszerzałam troszkę na biodra. No i całkiem prosty, ale jakże elegancki sweterek. I rękawek też jest 3/4, moja ulubiona długość. Jak mam dłuższy, to i tak ciągle podciągam do łokcia, także już się nauczyłam, że po prostu nie robię długich rękawów albo rzadko bardzo je robię. Tutaj wykończyłam sobie ściągaczem 2 na 2, czyli dwa oczka prawe, dwa oczka lewe. Zakończyłam brzeg igłą. Taka imitacja fabrycznego zakończenia. Dół też jest wykończony ściągaczem 2 na 2. Piękny sweterek. Również jest moim faworytem. Ta włóczka jest właśnie bardzo mięciutka, taka lejąca. Nada się jak najbardziej na takie wiosenno-letnie sweterki. Polecam Wam serdecznie, jest duży wybór kolorystyczny. Zrobiłam też na szydełku chustę wzorem waflowym. Na moim kanale możecie znaleźć filmik, w którym objaśniam, jak się robi tą właśnie chustę. To była włóczka, Puzzle Etrofil. Zużyłam cały motek. Chusta nie wyszła zbyt duża, ponieważ ten wzór jest taki dość włóczkochłonny, gęsty, mięsisty. No, jeśli komuś zależy na takiej ciepłej chuście, to może sobie ją zrobić tym wzorkiem, ale trzeba po prostu mieć na uwadze to, że no, trzeba więcej włóczki niż 1000 metrów, bo tutaj w tym motku, z którego ja zrobiłam tą chustę, było właśnie 1000 metrów włóczki. Jeżeli Was ciekawi, jak się robi tą chustę, to zapraszam Was do mojego filmu. A teraz przedstawiam Wam resztkowca. Resztkowiec, jak nazwa wskazuje, z resztek włóczek. Włóczki zostały mi powierzone przez znajomą z prośbą, żebym jej zrobiła sweterek. No i wcześniej już robiłam dwa sweterki dla jej wnuczki i dla wnuczka. Możecie teraz zobaczyć, wstawię Wam zdjęcie, jak wyglądały te sweterki, ponieważ są już one u tych dzieci.
A ten sweter jest zrobiony dla osoby dorosłej. Robiłam go od góry. Jest również bezszwowy, tak jak poprzednie swetry. To ostatnio jest mój ulubiony, bo nie cierpię zszywać. Robiłam od góry, nabrałam tutaj wzorem francuskim. Prosiła mnie znajoma, żeby jakiś ażurek wstawić na górze, więc taki delikatny wstawiłam ażurek. No i linię reglanu. No i cóż więcej można powiedzieć. Prosiła mnie również, żeby mankiety nie miały ściągacza, więc takie wykończenie zrobiłam. Dół też jest ściegiem francuskim. Tutaj miałam pewną trudność, ponieważ te włóczki miały różną grubość. Tutaj musiałam troszeczkę kombinować, czasami łączyć w dwie nitki. Ale myślę, że dość fajny efekt. No i te włóczki zostały częściowo zużyte, choć jeszcze zostało <laughs> troszkę ich. Miałyśmy nadzieję, że się je zużyje, ale niestety jeszcze zostały, albo stety będzie można jeszcze zrobić jakiś piękny sweterek. I tutaj też jest podkrój zrobiony rzędami skróconymi. Także taki kolorowy, radosny sweterek. Włóczki są dość porządne, bo tutaj każda włóczka ma w składzie wełnę. Także na pewno będzie ciepły na zimę, jak znalazł. Teraz widzicie kolejną chustę. Tą chustę robiłam na drutach. Wzór jest moją fantazją. Po prostu w trakcie robienia wymyślałam, jakie mają być wzory. Na początku sobie tam planowałam, że taki, taki wzór, ale jakoś bardziej lubię <laughs> spontanicznie robić niż tam planować. Także no tak wyszło, jak wyszło. Myślę, że nie najgorzej. Włóczka Everest Fine, kolor 8024. Zużyłam cały 200-gramowy motek, bo ta włóczka jest pakowana właśnie, nawijana w takie większe motki, co moim zdaniem jest dużym atutem, ponieważ no nie mamy tutaj węzełków, supełków, łączenia nitek, tylko po prostu jeden motek, jedna chusta i to jest bardzo fajne. Tutaj tą chustę robiłam drutami 3,5. Z tej włóczki robiłam także dla swojej wnuczki czapkę i takiego mini baktusa dla małej dziewczynki, która miała niespełna wtedy 2 latka, bo to robiłam na początku roku. Teraz możecie zobaczyć na zdjęciu, jak pięknie wygląda czapeczka i baktus z tej włóczki.
Chciałam Wam też pokazać skarpety. To jest moja najnowsza robótka. Bardzo niedawno skończyłam robić te skarpety. Są one zrobione z włóczki Socks Bamboo. Jest to kolor 120-04 i na te skarpety zużyłam 60 gramów włóczki, a rozmiar tych skarpet to jest tak no, na 38 na 39 będzie jak znalazł. Włóczka jest bardzo fajna, z dodatkiem bambusa, wełny bambusa i jeszcze jakiś nylon jest w składzie. Nylon zawsze dodany do włóczek skarpetkowych po prostu przedłuża trwałość skarpet. Nie przecierają się tak szybko. Bardzo fajna włóczka, która tworzy sama w sobie takie wzorki. Nie trzeba tutaj niczego wymyślać, nie trzeba robić żakardów, przekładać nitek. Jeśli ktoś tego nie lubi, nie lubi robić wzorów żakardowych albo nie za bardzo mu się chce, no to tutaj ma ułatwione zadanie, bo tutaj samo się robi. Nabierałam tutaj 64 oczka na górną część mankietu, ponieważ one są robione od góry do palców. I to są już któreś moje skarpety tego fasonu i wzoru, a korzystam z wzoru z Dropsa. I tutaj mamy wzór 130-17. Z tego korzystam, sobie robię próbki, bo wiadomo, że tutaj włóczka różni się od tej zaproponowanej tutaj przez Garn Studio. Tutaj była włóczka Fabel, także ona się różni grubością, więc trzeba sobie zrobić próbkę i wtedy sobie tam dopasowuję do moich potrzeb. I jeszcze pokażę Wam inne skarpetki. Tym samym wzorem robione. Te są właśnie z włóczki Fabel. To tu miałam ułatwione zadanie, bo nie musiałam sobie tam dodatkowo obliczać. A tutaj z takiej włóczki, której nie znam nazwy, bo to też znajoma mi dała jakiś rozpoczęty motek bez etykiety, ale też ta włóczka właśnie tworzy takie wzorki. I to jest na pewno wełniana włóczka, bo w dotyku czuję, że lekko tak jest taka szorstka.
Tak, polecam Wam ten wzór, bo naprawdę fajnie trzymają się skarpety na stopie dzięki temu, że tutaj od góry do samej pięty jest ściągacz, także on tak, skarpeta bardziej przylega do nogi. Wszystkie moje skarpety blokuję, czyli używam blokerów. Po wypraniu, odciśnięciu delikatnie w ręczniku, nakładam skarpetę na bloker i suszę. I dzięki temu, widzicie, skarpetka ma taki fajny kształt. Oczka się tak rozprostowują. Jeżeli robicie ażury, to jeszcze dodatkowo dzięki temu blokowaniu te ażury nabierają fajniejszego wyglądu. Także polecam Was serdecznie. Blokery także znajdziecie w sklepie eul.pl. Będziecie mieli w opisie pod filmem odnośniki. Także 3 pary skarpetek wyprodukowałam. I jeszcze robiłam 2 pary rękawiczek. Też <laughs> resztkowych. Rękawice z jednym palcem z resztek. Te są grubsze troszeczkę. No te też nie są zbyt cienkie, ale chyba troszkę cieńsze od tych. Także tak to wygląda. Oczka na palec dodawałam tylko tutaj. Także tu nie ma żadnego dodawania oczek, tylko w tym miejscu. Dwie pary rękawiczek. Co prawda zimy już, koniec już <laughs> jest zimy, no ale przydadzą się na następną. I jeszcze tak dla <laughs> zróżnicowania zrobiłam takiego żółwika, maskotkę dla mojej wnusi z włóczki jeans, a skorupka jest z jeans Tropical. Taki słodziaczek. Link do wzoru też Wam zostawię, jeżeli byście chcieli zrobić podobną maskotkę, to będziecie sobie mogli zrobić. Jeszcze chciałam Wam pokazać to, co robię w tej chwili. Jest to kocyk. Kocyk dla dziewczynki, która się ma dopiero urodzić. Wkrótce. Włóczka to jest Everyday Bebe Lux. 100% akryl, który się nie mechaci. Jeśli chodzi o wzór, to również korzystałam ze wzoru Dropsa. I tutaj jest Drops Baby 8, wzór 1830.
Robiłam już taki kocyk, ale z włóczki Everyday Bebe, a ta jest Everyday Bebe Lux. Robiłam go dla mojej wnuczki 2 lata temu. I tutaj jest ten kocyk. Prany był wielokrotnie. Nic nie stracił na swoim wyglądzie. Włóczka Everyday Bebe jest cieńsza od tej Everyday Bebe Lux. Także jeśli komuś zależy na tym, żeby był grubszy kocyk, to może zrobić z tej włóczki Everyday Bebe Lux, a jeżeli cieńszy, taki bardziej delikatny, to Everyday Bebe będzie w sam raz. Także to są wszystkie moje robótki. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, <laughs> że ten film nie będzie zbyt długi, ale no chciałam spróbować, czy w ogóle przyjmie się tego typu film na moim kanale, czy będziecie chcieli więcej takich filmów. Piszcie mi w komentarzach, jestem bardzo ciekawa, co o tym myślicie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. No i bardzo mi zależy na Waszych komentarzach, żebyście mi pisali, czy to się Wam podoba, czy nie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi i że wszystko u Was w porządku. Zapraszam Was na kolejne filmy. Do zobaczenia.